Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś jestem w Szczecinie, czy odwiedziłem Szczecin i idę spróbować no już chyba dość słynnych kiełbasek u Kowala. U pana, który tak naprawdę piecze kiełbaski na takim wielkim, dużym ruszcie i serwowane są w bułce. Więc za chwilę zobaczymy, bo jeszcze gotowe nie są. Fajnie pan się reklamuje.
Jesteś głodny w Szczecinie? Dawaj do Kowala na kadłubka, a głód szybciutko ci minie.
No i tak postanowiłem przyjechać, zobaczyć, jak smakują te słynne kiełbaski. A powie mi pan, robi pan sam te kiełbasy, czy to jest, to nie są marketówki, bo ja już widzę, że nie są, nie?
Jakbym robił sam, proszę pana, to bym się bawił w Turcji, a nie tutaj marznął.
No tak.
Masarnia Stare Czarnowo Kabanosik robią specjalnie dla mnie.
Aha, świetnie. Powiem wam, że wygląda to apetycznie, prosto, swojsko. Właściciel chyba z pasją, bo tak to wygląda.
Jak każdy nacina.
Nie nacina pan kiełbasy.
Dlaczego? Powód jest prosty. Nie ma w sobie wody, niech pan tam ten skład weźmie jeszcze, sfilmuje, tam jest ten narożniku skład.
Mięso wieprzowe, gatunek pierwszy, czosnek naturalny, pieprz, peklosól, osłonka naturalna, bułka pszenna, mąka pszenna, produkty pochodne, dodatki, ketchup, musztarda. Ketchupu ja nie używam, raczej jak już to musztardę. No i tutaj już się zaczyna robić kolejka. Oczywiście, bo tu jak widziałem na materiałach, to kolejka jest zawsze.
To wie pani co? To przez żołądek może trafić do serca.
Pięknie się tutaj smażą. Zobaczcie, kiełbasa wygląda zupełnie inaczej niż ta w Inowrocławiu u Greckiego. Tam były duże, mocno wędzone kiełbasy, a tutaj są mniejsze, takie skalibrowane do bułki bardziej, bo tu serwuje właściciel kiełbasę w bułce. Ma tutaj kilka fajnych beczek, miejsce bardzo sympatyczne. No i zaczynają się zjeżdżać goście czy klienci po te kiełbasy. Nie wiem, czy właściciel ma więcej tych kiełbas, ale wydaje mi się, że 15 minut i ich nie będzie. Dziś w Szczecinie mamy tak około zera, -1, ale trochę tak wiatrem zaciąga i odczucie zimna jest dużo większe niż wczoraj w Inowrocławiu. No zobaczymy, co to jest. A później po kiełbasie jeszcze wyskoczę na jakiegoś chickena. Gdzieś tam też coś wyczytałem, żeby odcinek był pełniejszy. No już pan Kowal jest w pełnym stroju, gotowy do działania. Zobaczcie. Są bułki, już się podgrzewają. O.
Każda jest opiekana w ognisku.
Każda jest opiekana w ognisku.
Zaraz pokażę, jak to wygląda.
Pięknie pewnie pachnie.
Bułka robiona też na zamówienie w piekarni na prawobrzeżu Szczecina.
Chyba jednak kupimy takie na ogród, co?
Pani chce jedną?
Tak.
Na wynos? Ketchup, musztardę pani coś dodaje?
Tak, tak.
To proszę sobie samemu dodać, a ja pani zapakuję.
Jaka cena tej kiełbaski? 20 zł. O. No, cena 20 zł. Tutaj jak ostatnio. Taki komplecik, dwie dyszki.
Pan dopiero zacząłem. A po pana filmie to jeszcze będzie gorzej.
Dzieje się. <laughs> Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Może trzeba będzie całą ciężarówkę tej kiełbasy przywieźć.
Pan Tomasz, to zaraz się zlecą.
Tak jak ten w Kołobrzegu w tej budzie zrywał. Co ten gość mi narobił,
No, tam było...
Proszę bardzo, dla pana.
mówi. Co ten gość narobił?
To na koszt firmy, proszę.
Proszę? Nie, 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 nie. Pan stoi, pan marznie, pan zarabia.
Ja jestem przy ognisku.
To nic.
Nie wiem, panu teraz.
No i ja już mam swoją bułę z kiełbasą i ogórkiem. I jak wiecie, wyłożyć się wszyscy potrafią na ogórku, dając wiecie jakie, nie? Zobaczcie. Już nieraz miałem taki przykład. Ale tutaj ogórki są chrupiące, bardzo dobrze ukiszone i pyszne. Naprawdę. Słuchajcie ci, u których byłem i ogórki były skapciałe, bierzcie przykład. Człowiek stoi pod gołym niebem, pod parasolką, zimą, w zimnie i z takimi detalami, słuchajcie, sprzedaje bułę z kiełbasą. Tak to wygląda. Proste i nasze. Kiełbasa, słuchajcie, petarda. Również dobrze przyprawiona, aczkolwiek inna niż ta u Greckiego w Inowrocławiu. Całkowicie dwie różne kiełbasy. Dwie inaczej mielone, inaczej przyprawione, ale są gorące. I ta, zobaczcie, nie jest nacinana, bo dobrej kiełbasy się nie nacina, bo wszystko co najlepsze ucieka. Pychota, słuchajcie, tu już jest około 15 osób, może 20, nie wiem. Kolejka się tworzy, ja przyszedłem jako pierwszy.
I świeża, opiekana na ogniu bułka. Tak jak w dzieciństwie, słuchajcie, na ognisku, nie? O, jest petarda. Do tego miejsca miałem 2 godziny i nie żałuję, że przyjechałem, bo warto. I warto takich ludzi pokazywać, słuchajcie. A nie jakieś kepsy. Chociaż od czasu do czasu kebaba można zjeść, nie? Ale kiełbasę można jeść codziennie. Na śniadanie, na obiad, na kolację. Wyjść z bloku, kupić sobie, pan tu zapachy robi na pół Szczecina. Zobaczcie, jest soczysta, jest bardzo krucha, delikatna, przede wszystkim gorąca i pije do tych na jarmarkach. Tak powinna wyglądać podgrzana kiełbasa, a nie opieczona z wierzchu i zimna w środku. Tak się nie robi. To jest brak szacunku do klienta. A tu pychota. Pokażę wam, ile tu ludzi w tej chwili. Zobaczcie. Cały namiot, czy cały pod parasolkami, tyle ludzi. I to jest dosłownie, słuchajcie, 10, może 15 minut od otwarcia. Niesamowite. Obiadu wcześniej nie jadłem, więc kiełbasa weszła jak... No, nie ma co się śmiać, taka prawda. <laughs> Tutaj pan kapitan przyjechał aż z Kołobrzegu, żeby spróbować tej kiełbasy. Słuchajcie, no niesamowitą robotę ten pan robi tutaj. Słuchajcie, kiełbasa u Kowala, Szczecin, na Kadłubka. Jaki numer, nie wiem. Słabo się przygotowałem, ale jak wygooglacie, to na pewno znajdziecie.
U Kowala można znaleźć.
U Kowala, nie?
Wchodzi, ja w nawigację wpisałem, to od razu wchodzi adres.
No. Wchodzi, nie? No, bo ja nigdy adresów nie pamiętam, ani numerów, to po nazwach można trochę pracy wykonać i wygooglać.
Od razu w Google wchodzi w nawigację.
Tyle gadu gadu, ja lecę dalej, jeszcze wynajdę jakiegoś chickena, jak już wspomniałem, i uciekam do domu. No i wynalazłem jakieś kurczaki, słuchajcie, musiałem przejechać na prawobrzeże Szczecina. Zrobiłem od Kowala do tego miejsca około 10 kilometrów miastem. Zajęło mi to około 20 minut. Idę coś zamówić.
Już jestem. Dzień dobry.
Dobry, witam.
Kurczaki się kręcą. Jest coś dla mnie?
Proszę, od pana Tomasza.
O proszę, już zostałem zdiagnozowany.
No to ja to pana oglądam dużo także.
Aha, w ten sposób. No, po Szczecinie się szwendam.
Szczecin dzisiaj witam, Staszek. Nawet często korzystam z pana przepisów.
O, bardzo dziękuję. Coś, widzę wszystko świeżo kręcone? No widzę właśnie. Nic nie odgrzewane?
Nie.
O właśnie, bo ostatnio w Kołobrzegu, to znaczy ostatnio.
Ja patrzyłem w Kołobrzegu.
W Kołobrzegu, kurde, mi tam widział pan, nie? O, wcisnął.
Tam też widziałem tego czarnego szaszłyka dziś w Międzyzdrojach.
No tak, no to już w ogóle tragedia, nie?
Różowego, no, ja dużo mam subskrypcji też zrobiłem, bo fajne przepisy są naprawdę fajnie sprawdzone.
No.
Proste, nie takie, żeby tam...
Nie, no kuchnia musi być prosta, nie?
Każdy może to...
Dobra, wezmę takiego średnio przypieczonego, nie?
Pokroić go?
Jakby pan mógł, świetne.
A na ile części?
To znaczy się...
Wykroić osobno udko, skrzydełko pierwsze.
O, tak, tylko go podzielić, no. Żebym mógł sobie zerknąć.
Że u mnie problem z tym, że u mnie nie ma gdzie zjeść, nie? Bo tu jest przystanek za blisko, no ale to jest przystanek, nie pozwala mi sklep.
Nigdzie nie ma gdzie zjeść. O, dobra, jakoś ja sobie poradzę. Byłem u tego u Kowala na tych kiełbaskach, nie wiem, czy pan słyszał.
No tam na kadówka.
Tak, no powiem, że robotę robi chłop.
Tak? Dobrze robi?
Tak, dobrze.
No ale widzę, no, dużo rzuca filmików też, nie?
No social media, no dzisiaj no tak funkcjonują, no ale...
Zrobię takie, przepraszam, takie kawałeczki, żeby żadnej było koniec.
Dobrze, dobrze, świetnie. Nie
Tak, powinien być soczysty i tak.
będę musiał szarpać.
No właśnie tego podejrzewam, że będzie akcja samochód.
<laughs>
Bo tam często pan w samochodzie, jak nie ma gdzie zjeść, to widzę pan.
No niestety. No zobaczymy, co pan tutaj serwuje.
Ja robię jak dla siebie to.
A no to jak pan robi jak dla siebie, to znaczy, że być może będzie smakowało. A to jest, jak to się to nazywa? Kurczak koło ronda? Nie.
Tak, rondo Zdroje.
Aha, kurczak rondo zdroje. O. Na prawobrzeżu.
Tak, tu jest chyba jedyny teraz kurczak już.
A jedyny tylko.
Chyba tak, tak mi się wydaje.
To jest, wie pan co, to jest coś nieprawdopodobnego.
A
Spokojnie, spokojnie. Zaraz minie boom na kebaby i będą kiełbaski, i będą kurczaki.
ja się śmieję, że u nas niedługo na Wigilię to będą się łamać pizzą i kebabem, tak, i to wszystko, nie?
I kebabem. <laughs> Będziemy mieli kebaba z karpiem. <laughs>
W tym termosie pół godziny będzie gorąco.
Dobrze.
Ale w Kołobrzegu chyba te same widziałem te termosy mają, to będzie pan widział, że długo trzymacie.
Tak. A jakoś damy radę.
To za opakowania nie kasuję, robię tylko za mięsko 37 zł.
Dobrze, proszę bardzo.
Kurczaczek ważył przed pieczeniem kilo 30, teraz nie wiem, kilo 10 może zostało, nie?
Świetnie. Kilo 30 przed, kilo 10 po upieczeniu.
Tak mi się wydaje, że kilo 10 po...
Dobra, nie wnikamy, bo to są szczegóły. A kurczak 37 zł.
To jest tak, do 40.
No, słuchajcie, i mamy świeżo pieczonego, ale czy dobry, to powiem wam za chwilę.
A jak ja się dowiem? <laughs> Czy smakował?
Oglądając film.
Ale dzisiaj będzie, kiedy będzie wrzucane?
Nie wiem, może jutro albo pojutrze.
A, to będę ten.
Ja w każdym razie szybko, nie? Dobra, uciekam. Było miło poznać.
Wszystkiego dobrego, smacznego, wzajemnie.
No, mam nadzieję, że będzie smakowało.
Ale mówię, tak od razu mówię, nie no, pan Tomasz idzie, nie? Kurde, tak.
<laughs> Zdarza się.
A jeszcze, ja przed chwileczką jeszcze oglądałem, bo mojemu właśnie z pana przepisu będę korzystał, bo też patrzyłem placki, jak pan robi różnego tam po węgiersku, czy tam po jakieś tam po cygańsku, czy tam i szukam właśnie przepisu od pana jakiegoś fajnego dla ten.
Aha. Tak. No.
Na wszystkiego dobrego, smacznego.
Dobra, życzę powodzenia i zapraszam do oglądania.
Muszę znaleźć.
Do zobaczenia.
Czyli dzisiaj nie szukać jutro, tak?
Jutro.
Fajnie, dzięki bardzo.
No, jak widzicie, nie da się mnie nigdzie ukryć. Zrobić więcej, skasować taniej też się nie da, więc no co, będzie uczciwie. A będę jadł zaraz w samochodzie, na bagażniku. Nie wiem, czy nie prześwietlone, czy widać warunki spartańskie, ale o, wyłączyło się. Warunki trochę spartańskie, jak widzicie, zdejmę czapkę i jakoś spróbuję tego kurczaka. Serweteczki są i opakowanie termosowe też jest. Skrzydełko czy nóżka? <laughs> No niestety, taki jest street food. Albo bierzemy do domu i w domu jemy, albo musimy sobie jakoś radzić. Zobaczcie, kurczak jest gorący i na pierwszy rzut oka jest soczysty i delikatny. O. Jest dobrze przyprawiony. Jest świeży. Nie jest paszowy. Nie czuć tak paszą. No wiecie, no ale i tak pewnie z jakiejś hodowli, ale nie czuć paszą. Jest dobry.
Delikatnie czuć sól, niezdominowane przyprawy, bo często ludzie posypują w takich miejscach taką, wiecie, przyprawą jak, nie wiem, doprawka, niedoprawka wegeta, sypią po wierzchu, czy gotową przyprawą do kurczaka, która jest bardzo słona i kurczak później jest niezjadliwy, albo jest słony z wierzchu, a w środku bez smaku. Jeszcze kawałeczek od nóżki. Spróbujemy. A, gdzie tu ona jest? Jest. Och, zobaczcie. Naprawdę wygląda to apetycznie. Sympatyczny człowiek, bardzo rozmowny i dobry kurczak w dobrej cenie. Dziś się żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku, nie wiem, z przepisem albo z wyjazdem. Jak będziecie w Szczecinie, to macie ode mnie dwie opcje. Kiełbaski u Kowala albo na prawobrzeżu kurczak z Rożna.